Jest to bardzo dużo, jest to projekt ambitny, mogę powiedzieć, i posiadający dużo ryzyk.
Ambitny?
A my takie projekty, o dziwo, jakoś właśnie w takie wchodzimy.
Run it up.
Założyliśmy fundację, która się nazywa Proces Postaci i w ramach tej fundacji po prostu działamy interdyscyplinarnie, można tak powiedzieć, to znaczy łączymy film i teatr, narzędzia z tych dwóch dziedzin do jakichś działań twórczych z grupami.
No najczęściej nie są to takie działania społeczne w sumie. I tak nawet wychodzi, że rezydencja artystyczna, którą mamy, jest bardzo mocno w ramach tego, co robiliśmy w ramach procesu postaci. Jedynie produkcyjnie jest rozciągnięta bardziej w czasie, mam wrażenie. A tak to bardzo to przypomina projekty, które realizowaliśmy. To, co różni to od naszych poprzednich projektów, to to, że wpływ na grupę był tutaj zewnętrzny jednak, czy grupę uczestników.
Dla nas ten projekt to jest wejście w zupełnie nową rzeczywistość, nowy świat. Nie jesteśmy brydżystami, to trzeba powiedzieć jasno. Nie byliśmy też karciarzami. Wejście w świat brydża, czyli poznanie mechaniki gry, nauczenie się jej, spotkanie się z ludźmi, z którymi się wcześniej nie miało do czynienia, poznanie tego środowiska brydżowego, czyli jakie osoby w tego brydża grają, no to jest dla nas spotkanie z czymś zupełnie nowym, z czymś zupełnie niepoznanym dotąd, więc tak naprawdę jest to podróż w nieznane. Wiedzieliśmy od początku, że jest to grupa w większości seniorów zdecydowanie, czyli grupa gdzieś, gdzie wydawałoby się, że mają czas wolny i że to jest jakaś taki rodzaj ich pasji. W trakcie dowiedzieliśmy się, że trochę tak jest ze względu na to, że duża część z tych osób po prostu grała od czasów licealnych w brydża. Więc to było dosyć takie ciekawe, że niektórzy wrócili, niektóre z tych osób wróciło na przykład po 30 latach do brydża i go odkrywa gdzieś na nowo. Pojawiają się takie tutaj wątki osób, które są mocno ambitne, czyli ich gra w brydża jest sprawą życia i śmierci w pewnym sensie. To są takie zachowania z jednej strony, tak.
Z jednej strony, bo z drugiej strony jest Wiesława, która mówi, że ona to nie jest jej domena, nie? Że ona nie lubi rywalizować, czy jakby nie, że nie lubi, ale jakby nie interesuje ją to w brydżu, nie? Więc
Tak, i że niektórzy grają ambicjonalnie, a niektórzy grają właśnie typowo towarzysko, żeby się spotkać, żeby miło spędzić czas.
punkt wspólny dla wszystkich tych osób, że dla każdej z nich bycie tutaj i granie w brydża jest świetną rozrywką i to nam się pojawia w pytaniu, które zadajemy w wywiadach, czym jest dla ciebie brydż? I taką odpowiedzią, która pojawia się najczęściej, jest to, że jest to wspaniała rozrywka albo spotkanie z ludźmi, albo fajne spędzanie czasu. Więc jakby jest ten aspekt społeczny dla nich bardzo ważny, nie? Niezależnie od tego, czy podchodzą do tego ambicjonalnie, czy po prostu tylko towarzysko.
Z jednej strony my jesteśmy tutaj twórcami, Animatorami, artystami jakby w tym projekcie, a z drugiej strony stajemy się też, wchodząc w nowe środowisko i chcąc je poznać, po prostu stajemy się zwykłymi, początkującymi graczami. Więc taką drogę początkującego gracza trochę już przeszliśmy, zostaliśmy z tym i zaznajomieni i trochę w pewnym sensie jakby przeszliśmy ten rytuał początkowy inicjacji, tak.
Inicjacji brydżowej.
Potrzebowaliśmy też, tworząc projekt artystyczny, możliwości jakiegoś rodzaju wariacji artystycznej. Więc jeśli Joker jest figurą wykluczoną z brydża, to dlaczego właśnie na kontrze nie skorzystać z tej figury i nie utworzyć z niego takiego prowodyra, przewodnika po świecie brydża?
To, czego się wymaga w brydżu, to bardzo umiejętnej analizy tego, co się dzieje na stole, umiejętności liczenia i przewidywania na podstawie tego liczenia, co się może wydarzyć. I to jest stricte logiczna gra. I tak jak talia kart ma 52 karty plus dwóch jokerów zazwyczaj, tak przy brydżu używa się tylko tych 52 kart i joker jest pozbawiony miejsca w brydżu. I my, wychodząc z punktu, w którym jesteśmy, czyli przy bardzo logicznej grze, poczuliśmy, że brakuje nam pewnego aspektu, że jest ten aspekt logiczny bardzo silny w tej grze, natomiast aspekt jakiejś takiej intuicji, nieświadomości, czegoś bardziej spoza logicznego świata, materialnego świata, zostaje wykluczony. I ten element tej metafizyczności uzupełnia nam Joker jako taki. Dlatego ten Joker pojawia się w naszej historii, którą opowiadamy tutaj. Brydżyści to też jest jakaś kultura, jakaś społeczność, nie? I teraz zdobycie zaufania tej społeczności wymagało przede wszystkim, wydaje mi się, że czasu. I pod tym kątem było to wyzwanie, że czujemy, że teraz na tym etapie jesteśmy już w stanie bardzo dobrze z nimi pracować, w tym sensie, że czujemy się nie jakimiś obcymi ludźmi, nie gośćmi, ale już jakbyśmy byli na podobnej płaszczyźnie relacyjnej.